Witam was bardzo serdecznie w ten piękny, biały dzień. Jej! Jako że święta się zbliżają, co mnie bardzo zdziwiło, niektóre markety zrobiły już promocję na zestawy klocków Lego. Między innymi Auchan minus 30% na City Friends i tam jeszcze parę innych różnych serii, które Lego wydaje. Carrefour, Smyki, paręnaście jeszcze innych sklepów. Więc pojedziemy dzisiaj, zobaczymy, poszukamy tego ducha świąt i poszukamy jakiejś promocji, może jakiekolwiek promocje będą dobre. I patrzcie, jak pięknie to jest, nie? Jak biało, ładnie. W końcu może będą białe święta, choć patrząc na prognozy, <laughs> jakie są, to te białe święta mogą jednak tak przejść sobie naokoło. A jeszcze dobra okazja, bo do samego Carrefoura mam bon minus 20% na zakupy, na zabawki, więc może tam akurat mi się jakiegoś Minecrafta wyrwać, bo głównie po to po Minecrafta idę do Carrefoura. A już jesteśmy praktycznie obok, więc zaczniemy zakupy. I mamy pierwszy stop Carrefoura. Jakoś tu mam jeszcze rabat dodatkowy 20% i podobno tu mamy na wybrane klocki minus 30%, po co jak nie widzę, to czegoś poszukałem, może coś wejdzie dobrego z Friendsów, ale przetrzebiony jest towar. Strasznie przeczepili wszystko, nie ma nic jakiegoś tak wystrzelającego. To jest tanie w Oszołomie, co wczoraj widziałem, wychodzi chyba 240 albo 260 w Oszołomie, to jest za 369, bardzo drogo. Byśmy chcieli z Dotsów. To nie jest nowe przypadkiem Dotsów? Muszę sprawdzić, czy to jest nowe, bo nie pamiętam tego. Może być nowe, ale muszę się upewnić. Ale cenowo wypada 169 zł, minus 15%. Wow! Dalej Minecrafta mamy jeszcze z te małe sety. Na tym się nie wiem, co paru sztuk, bo tu jest ten eksplodujący Creeper. Tak, rogu też tam jest. Eksplodujący Creeper, na tym się sobie nie wziąć, ale tak poza tym z Friendsów jest to samo co wszędzie, ale ceny mają strasznie wysokie, więc to się nie opłaca kompletnie. City jeszcze tak do dopełnienia. City z dopełnienia jeszcze tak, opłaca się wziąć ten piknik w parku, bo on wychodzi raptem 48 zł i to jest spoko cena dla kogoś, kto chce mieć dwie wiewiórki, to jest tak naprawdę najlepszy set do wzięcia z tego i tak naprawdę tyle z lepszych ofert. Jadąc dalej jeszcze, mamy tę jajcarską ekipę, nie czaję tego zestawu dalej, chyba już to nie wezmę. Coś tu jeszcze mamy szpital, jej, ale tego szpitalu też się nie opłaca, bo w Oszołomie jest za 240 zł, więc też kompletnie się nie opyla brać tego do szpitala i tak swoją drogą chyba to jest najgorszy szpital, który im wyszedł w historii Lego i się nie opłaca go wziąć. Chyba że pod figurki, które są fajne. No. Z ciekawostek takich, jak ktoś chce wziąć sobie jakiś zestaw, to to się opłaca. Akurat tego Batmana się w miarę opłaca, jest spoko cenie. Na necie lata po 230, więc to jest cena opłacalna. Z Minecrafta zastanawiam się, co by tu wziąć. Nad tą wioską czegoś tam, czy... A sorry, to nie jest wioska, to jest Spatrzony las, chyba się to nazywało. Nad tym myślę, czy sobie nie wziąć akurat, bo mam ten rabat. Dalej z Minecraftów jeszcze mamy farmę, ale jej się nie opyla. <laughs> Kompletnie, bo to się nic nie opłaca. Ale zatowarowanie nawet jako tako jeszcze jest cokolwiek tutaj dostępne. Z Minecraftów króliczki. Z moim rabatem będzie taka cena jak na necie, więc też lipna oferta.
I trening szkoleniowy Ninja, który chyba do tej pory nie przekona w żadnym salu i go raczej nie wezmę. Na tym się zastanawiam, bo tu jest ten fajny misiu taki czerwony i tego nie wiem czy... I ten Magma Cube jeszcze. I nie wiem, czy to na to sobie wezmę, czy to muszę zobaczyć, co znowu wypada. Jeśli jest mój rabat. Jedziemy dalej. Speed Champy. Strasznie przetrzebione są Speed Championy, bo zostało tyle co nic tak naprawdę Speed Championów, co jakby ktoś chciał Aston Martiny. I tylko i wyłącznie ten samochód, ten dwupak. Nie podoba mi się on w ogóle. To da się taniej dorwać również w Oszołomie. Jest za 240 zł, z tego co pamiętam. Z Harry'ego Pottera kalendarz adwentowy jeden się ostał i to tyle tak naprawdę, nic nie ma więcej takiego interesującego, ale nad tym można zastanowić. Bo to wyleciało ze sprzedaży, niby Rhino znowu wchodzi, ale Hulka nie będzie, choć Hulk będzie teraz w normalnej wersji, na tym się pomyśleć, czy co nie wziąć. Ale co mnie zdziwiło na maksa, pojawiły się Funko Popy, to nie jakieś epickie Funko Popy są akurat z tego dostępne, ale czteropaki pierwsze widzę w markecie jakimkolwiek, że było, ale co zabawniejsze, co się pojawiło, to Funko Popy od razu w pudełkach tych ochraniających od Funko, to samo w sobie to pudełko parę złotych jest warte, a za 69 zł dostajemy popa. Plus do tego w tym oto opakowaniu. Nie strzał pod tym względem, żeby jak ktoś zbiera. A tak poza tym czteropaki jeszcze mamy z Harry'ego Pottera. Dostępnego tu widzę z The Queen, jakby ktoś chciał. Queen, Freddie Mercury. Tak, i 8-bita tego. Jakby był normalny taki z tymi Funko Popami, wszystkimi całą tą ekipą, to bym kupił, ale na pewno nie w tym wydaniu. Podobają mi się te 8-bitówki kompletnie. Ja bym miał brać. I to chyba tyle z tych popów, które tutaj są. I tak nieźle. I oczywiście cała masa gier planszowych, ale słońce razi, pięknie się zrobiło. Jakbyśmy sobie Carrefoura, ale niestety żadnych dobrych zakupów nie udało się dorwać strzałów. Ceny były takie, no, średnie, <laughs> bym bardzo mocno powiedział. Nic zachwycającego. Tych królików też nie wziąłem w ostateczności, bo się i tak, i tak to nie opłacało. W necie mam taką samą cenę, jak mam być szczery. Akurat ten zestaw i tam wiele jeszcze innych, więc teraz pora iść do Bonarki, może tam cokolwiek dobrego znajdziemy. Ducha świąt potrzebujemy bardziej. W końcu po długiej podróży można się kawę napić, jej! Nawet dwie kawy. I do Bonarki dotrzeć. I widać tu ludzi od razu, że się naszła cała masa. Więcej na pewno niż w M1 i w Carrefourze razem wzięci. No, ciekawe, czy sklep Lego otworzą w przyszłym roku. Zobaczymy, bo to na jakieś tam ploty są, że ma być pierwszym sklepem Lego w Polsce w 2023 roku właśnie w Krakowie, zobaczymy, czy to potwierdzi. A jak na razie pijemy kawę i pójdziemy dalej na zakupy robić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jesteśmy w Oszołomie i tutaj akurat jest przebrane na maksa. Jest to promocja na 30% na niektóre zestawy. Opłaca się szkołę. Jeżeli szkoła jest objęta tą promocją, 203 zł minus 30%, z tego co liczę, daje to około 140 parę złotych cenę. Jest to bardzo dobra cena za to i to na razie sobie wezmę do ręki, bo mi to ostatnia sztuka została, więc ją wezmę akurat. Ruch tu jest, jak nie powiem co. Drugą rzeczą to się opłaca sklep, bo on chyba też jest objęty. To nie jest problem akurat z tą promocją, że nie wszystkie artykuły są opisane i przy kasie dopiero się dowiadujemy, co jest objęte, co nie. I to się akurat opłaca też, jeżeli to jest objęte, bo wychodzi kwota 170, 160 zł około za ten zestaw, więc to jest też akurat bardzo dobra kwota, by ktoś potrzebował.
Z Duplo dostałem propozycję tutaj od tej pani, tej naburmuszonej pani, żebym wziął sobie akurat to cudo, bo jak to było powiedziane, dlaczego?
Bo masz tu rybkę, żółwika i wszystkie elementy ładne. No.
Wow. Dobre tłumaczenie. Z Friendsów akurat na maksa to się opłaca. Ten zestaw wbrew pozorom jest dobrym setem, jeżeli ktoś chce żyrafę. To jest jeden set, gdzie żyrafę <laughs> jesteśmy w stanie zdobyć. Na razie ona do City też pasuje. My tylko jest nieruchome elementy, ona pasuje do City bez problemu. I cenowo wypada bardzo dobrze, bo od tej ceny odejmujemy 30% i to również objęte z rabatem. Poza tym wszystko tak naprawdę z Friendsów jest, zalicza się pod ten rabat. To muszę sprawdzić, czy się nie opłaca, ale to zaraz będę sprawdzał i zobaczymy się, czy to dobrze wychodzi cena. I teatr wychodzi też w bardzo dobrej cenie, bo to około 240 zł z tego co kojarzę, więc to jest cena adekwatna, to też może się opłacać wziąć. Koła jeszcze jedna, ale to co mnie na maksa kusi, to jest z tyłu. Akurat ten zestaw z ratownikami dzikich zwierząt duży. Cały czas o nim myślę, bo to wychodzi cena 230 zł. Muszę zastanowić, czego brać. Tak samo to opłacić ten bank z tyłu, co tam jest, on też jest objęty promocją. Wychodzi to 240 zł i tak samo ten obok zestaw Straży Pożarnej tak samo wychodzi w podobnej cenie. Też obydwa te sety są warte na maksa do wzięcia. Poza tym coś jeszcze było dobrego z tych City? Stonsy chyba też są objęte promocją, wszystkie, które są. Więc te minus 30% niektóre sety też dobrze wchodzi. W szczególności te stunsy, jak ktoś pod elementy potrzebuje, są niezłe, ale przeczepane tu jest wszystko, bo między innymi widzę żuraw wszedł w dobrej cenie, tak samo minus 30% to była dobra cena. Stanowisko ratowników dziki zwierzę, stanowisko ratownicze 54 zł, ale gdzieś tu widziałem to stanowisko ratownicze. Też jest niezła cena, bo to akurat jak na promce wchodzi, to wypada minus 30%, też bardzo dobra cena akurat ten zestaw. Dla żółwia i kraba i pana loda. No i te szaleństwo zakupów Bonark trzeba zostawić za sobą. Dam sobie spokój z zakupami tak naprawdę, bo już wczoraj zrobiłem zakupy, bo i kupiłem posterunek policji, kupiłem dwa teatry, i jeszcze tam parę innych zestawów sobie pobrałem. Z tego co mam akurat uwagi było warte w tej Bonarce, to tam pokazywałem wam już te parę zestawów. Reszta to były takie całe normalne, nie zachwycały. No ale tak jak spodziewałem, na ostatni moment wszyscy rzucili na zakupy. Więc jeszcze pora sobie chwilę połazić, zobaczcie jak tam Kraków wygląda pod śniegiem ze spadł. Jej. Trzeba jeszcze zwiększyć ten jaki taki dziwny dzień dzisiejszy i udamy się w jedno bardzo magiczne, czarodziejskie miejsce, gdzie wszystko jest możliwe. Jest w katakumbach w centrum Krakowa. W końcu udamy się do pewnego magicznego małego miejsca, które jest w Krakowie. Tutaj to zejście na dole, bardzo fajne i ciekawe miejsce, pod dziurawym kotłem knajpa. Zobaczymy, co tam ciekawego serwują nam. Już bardzo długo czasu czekałem, żeby tam się dorwać. Ona akurat na Grodzkiej znajduje i tak stwierdziłem, że najwyższa pora się przejść i zobaczyć tego. Zawsze kolejki tu są duże i co widzę, że warto było iść do knajpy potterowej stricte, ale co tu można zamówić ciekawego. Jakby ktoś chciał, to oczywiście z tego, co jest polecane, to kremowe piwo na ciepło lubimy, jakby ktoś chciał, był zainteresowany. Oczywiście to wiadomo, że to jest mleczny napój na bazie karmelu z korzeniami przyprawami, ale tak fajnie to brzmi. Cola czekolada dam sobie spokój, kakao z piankami nie, a może zobaczę. Grzanie strasznie brzmi źle i butelce byśmy chcieli. Poza tym, co tu jeszcze mamy? Czarodziejskie wypieki, spiżarnia czarownicy polecana, pary. No co jest na parach?
A herbaty, dobra, to nie. Smoothies to też mnie, napoje, no dobra, cola sobie mogę wszędzie, desery. Może deseru się decyduję. Tutaj ciekawe rzeczy są. I eliksiry na bazie suchego lodu. Co akurat dam sobie na razie spokój w wypadku tego, ale chyba zdecyduję się na to. Kremowe piwo na ciepło czy zimno?
Ciepło.
Na ciepło, dobra. Kremowe piwo na ciepło spróbuję, jak będzie smakowało. I może coś tych wypieków jeszcze zobaczymy, jak to akurat wygląda. Ale tak przeglądając sobie menu, spójrzcie, co tu mamy. Latte robacze jabłko, opcjonalnie dodawane z prawdziwymi suszonymi larwami mącznika. Szczerze bym się na to decydował i tak samo jak wręcz ten deser, który tutaj jest, mowa tutaj o tym. Jadalna ziemia. Zdecydowałem się raczej na tą zieloną posypkę niż na tę larwę mącznika. To nie dla mnie, zdecydowanie. Zobaczmy, jak to przyjdzie. I zamówienie nam doszło. Kremowe piwo wygląda bardzo kremowo i ta zielona posypka znakomita też na tym cudzie. Zaraz spróbuję w ogóle, jak to smakuje, ale przynajmniej tort wygląda znakomicie. Daj gryza. A co do samego kremowego piwa, powiem, że jest niezłe. Fajne. Nie, że czego nie piłem, a bardzo ciekawy smak to ma. Ja ten deser spróbuję. Zresztą od razu spróbuję. Zobaczcie, jak smakuje.
Ale tutaj dla ciebie prezent, ojejku.
Bardzo dobre. Spoko, polecam. Jak ktoś chciał jakieś magiczne cuda sobie kupować, też może różdżkę na przykład, ewentualnie piękny notesik lub kielich, jej. W zawyżonych cenach. <laughs> Ale bryloczki spoko nawet są. I pierścienie również z Pottera. I bryloczków jeszcze więcej. Nie, sowa domowa, dobra, myślałem, że tyle 35 zł, nie tak źle. Zdecydowanie. I różki jeszcze więcej. Skarbonki. Spoko, fajnie, że sklepik jeszcze tutaj mają. Ewentualnie jakbyście nie chcieli kubków czy coś, to macie też szaliki wszystkich domów tak naprawdę, szapki i kubki również i też przeróżne, od małych po duże, z sową nawet. Naprawdę polecam, same drzwi są takie, no sami zobaczcie, nijakie tak naprawdę i to wejście też takie nijakie jest, jak na ekranie personowaną Harrym Potterem, ale zdecydowanie warto sobie przyjść, tak dla zabawy nawet, zobaczyć sobie, jak tam wygląda i spróbować dań, jakie tam mają, bo wszystko stylizowane Pottera, no bardzo fajne, przyjemne miejsce na Grodzkiej. Tam zostawię wam w opisie dane, to sobie zobaczcie co i jak. I to chyba będzie najlepsze <laughs> zakończenie tego dnia. Bardzo dziwnego i bardzo ciemnego zakończenie. <laughs> Zdecydowanie, więc dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Na razie.